Hej, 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 to wasz słodziutki krem i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przedstawiam największe zmiany, jakie zaszły w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Także zapraszam do oglądania. Pamiętajcie, że to są zmiany, a nie kontynuacja, czyli na przykład fabuły tutaj nie będzie, bo fabuła się w ogóle nie zmieniła, tylko jest dalej kontynuowana. W sumie to doszło całkiem niedawno, a jest to wprowadzenie do gry kąsków fabularnych. W tamtym roku ani w ogóle w każdym innym nie było kąsków fabularnych, a moim zdaniem jest naprawdę bardzo fajne. Jednak Star Stable magicznie nie wyczaruje fabuły, ale dają nam kąski fabularne. Możemy się coś ciekawego dowiedzieć, jednak jest coś związane z fabułą. Wprowadza to taki klimat, że jeszcze bardziej nie możemy się doczekać i faktycznie myślimy o tej fabule, a nie, że jest po prostu trzymiesięczna przerwa i w ogóle nie pamiętamy, co było w tej fabule. Bo ja na przykład tak miałam z fabułą zawsze, a teraz faktycznie mam jakieś nawiązania i coś z niej kojarzę. I możemy się dowiedzieć naprawdę bardzo ciekawych rzeczy i możemy też spekulować, co będzie dalej i jest naprawdę mega spoko. Tryb dnia i nocy. Może na pierwszy rzut oka to nie zmienia jakoś bardzo rozgrywki, ale jednak moim zdaniem jest to duża zmiana. Bo nigdy w Star Stable nie mogliśmy mieć dnia, podczas gdy naprawdę była noc. A mi naprawdę to się przydaje. Może zwykłym ludziom się to nie przydaje, ale ja na przykład bardzo nie lubię popołudnia w Star Stable, jakby nie podoba mi się ten zachód, więc zawsze mogę sobie ustawić albo na noc, albo na dzień. Plus przy nagrywaniu to się bardzo przydaje, bo jednak gdy jest noc, to jest ciemno, więc tak średnio się nagrywa. I można przynajmniej udawać, że się nagrywa za dnia, chociaż nagrywa się w nocy. Niestety. Ale no mówię, mi się naprawdę bardzo przydaje, ponieważ ja nie lubię popołudnia w Star Stable. Mi się po prostu strasznie podoba popołudnie, jest takie czerwone i nie, nie podoba mi się to. Dlatego mogę sobie teraz zmienić. Tor wyścigowy Barnowej. Mówiłam już o tej aktualizacji w odcinku z najlepszymi aktualizacjami roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, ale na pewno ta aktualizacja wprowadziła bardzo dużo zmian. Bo jednak z takiego lichego toru Baronowej, który był taki, wiecie, malutki, były tam jakieś worki czy żwir, nic specjalnego. Zamieniło się normalnie nową lokalizację, która jest naprawdę bardzo ogromna. Są tam sklepy, są tam zadania wprowadzające, które są naprawdę bardzo fajne i są bardzo dobrze zrobione. Sama Baronowa w ogóle zmieniła wygląd tak bardzo mocno. Powiem wam, że podoba mi się Baronowa, jakby bardzo ładnie ją zrobili. Gdybym miała być starszą panią w Star Stable, chciałabym być Baronową. Są też tam stajnie, gdzie w ogóle można kupić konie. Chyba nie, teraz jeszcze nie można, ale myślę, że niedługo będzie można kupić tam konie. Są tam w ogóle nowe mistrzostwa. Nawet na ranczu Starshine nie ma mistrzostw. Ale mam wrażenie, że tor Baronowej jest taki lekko niedoceniany, bo jednak nazywa się tor wyścigowy Baronowej i wszystkim się bardziej jednak kojarzy tylko sam tor. A ja na przykład uważam, że jest to nowa lokalizacja. Dlatego naprawdę uważam, że tor Baronowej powinien być o wiele bardziej doceniany, bo jest naprawdę bardzo fajny.
Kolejny punkt, uwaga, uwaga, grafika wody. Teraz w ogóle się tak zastanawiam, czy w ogóle to było zmieniane w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, a nie w dwudziestym pierwszym. No ale dobra, trudno. Tak czy siak o tym powiem, bo nie wiem, nie pamiętam. Trudno, damy do tego roku. Ogólnie grafika wody, o matko, tutaj się naprawdę bardzo dużo zadziało. Właśnie moim zdaniem zawsze takim dużym mankamentem Star Stable w grafice była woda, bo ta woda wyglądała po prostu jak jakaś mgła czy powłoka i to wygląda naprawdę źle, albo same wodospady, o masakra, wodospady to było tak źle wyglądały, strasznie po prostu. No i zawsze marzyłam o tym, żeby Star Stable przynajmniej no tą wodę zmienił jakkolwiek, żeby to ładnie wyglądało, bo tak, Star Stable w grafice ma naprawdę bardzo duży potencjał. No ale ta woda, masakra to była. Ale teraz są dodane do gry odbicia. I w ogóle mega dobrze, że zrobili, że to jest opcja, a nie, że jest narzucone nam, że każdy ma odbicia. Bo mi na przykład jednak ja mam komputer biurowy i niestety u mnie lagują te odbicia, chociaż są przecudowne. Ale jednak gdy jestem na jakimś większym terenie, gdzie widzę dużo tej wody, no to mi laguje osobiście. No to jest minus akurat tej wody. No ale rozumiem, no to grafika już leci, tak? No u mnie komputer biurowy, grafika, to się nie polubią raczej. Ale woda jest przepięknie zrobiona, naprawdę, jak w takich topowych grach. Naprawdę jest bardzo ładnie zrobiona. Wodospady jeszcze nie wyglądają idealnie, ale jest naprawdę dużo lepiej. Dlatego ten mankament, no już nie jest takim mankamentem Star Stable, więc naprawdę bardzo dobrze. Aktualizacja okna kupna koni. No tutaj się dużo zmieniło, bardzo dużo. Ja osobiście, jak to nie wiem, jest aż z pół roku już, albo nawet i więcej, ja dalej się nie mogę przyzwyczaić, naprawdę. Dla mnie to jest dalej szok za każdym razem, gdy wchodzę w kupno konia. Na pewno to okno ma o wiele, wiele więcej możliwości niż tamto. Możemy zobaczyć wszystkie chody, wszystkie specjalne animacje, fryzury nawet. W ogóle możemy zmienić tam płeć i w ogóle inne pierdoły, co w ogóle przejdziemy w kolejnym punkcie do tego. I naprawdę można wszystko tam zobaczyć. Już normalnie moje odcinki z kupna koni nie mają takiego dużego sensu, gdy pokazuję wam chody, bo w sumie sami możecie je sprawdzić. Aczkolwiek, no wiadomo, zawsze inaczej z postacią. Nawet już po kupnie konia jest taka specjalna animacja, czy w ogóle chcemy od razu dosiąść konia, czy chcemy go wysłać do stajni. To jest też w ogóle nowość, bo kiedyś tego no totalnie nie było. Żeby od razu po kupnie konia można było go dosiąść, żeby się tak zmieniły. Tak nigdy nie było, więc naprawdę jestem w szoku dalej. Tak, po pół roku dalej jestem w szoku. No, to jestem ja. Ale ogólnie oczywiście uważam, że zmiana na plus, chociaż no mówię, dalej nie mogę się przyzwyczaić. Jest mi to mniej wygodne niż tamto okno, ale to jest tylko i wyłącznie moje przyzwyczajenie. To okno jest o wiele bardziej wielofunkcyjne.
Teraz przejdźmy do personalizacji koni, czyli zmiana płci i wieku. Może faktycznie nie jest to jakoś super zrobione, bo jest to tylko i wyłącznie po prostu zaznaczenie okienka, no bo nic w sumie to nam nie daje. Jak koń jest stary czy nieśmiertelny, no to niczym się nie różni. Nawet jak jest nieśmiertelny, to i tak jest śmiertelny. Także no, zupełnie to nam nic nie daje. Aczkolwiek moim zdaniem i tak to jest bardzo fajne, bo w końcu wiemy, czy nasz koń jest koniem, koniem, ogierem, klaczą czy nieśmiertelny. A nie jest po prostu sobie jakimś randomem. Dlatego może faktycznie nic, ale to zupełnie nic nie daje, ale moim zdaniem i tak to jest duża zmiana i zmiana na plus na pewno. Lepsze jest to, niż gdyby tego nie było. Bo wiadomo, jak wszyscy kupujemy konia z dziewięćset pięćdziesiąt starcoinsów, no jeden koń będzie szybszy, bo będzie młody, a drugi będzie wolniejszy, bo będzie stary, no to jest bez sensu. Dlatego tutaj trzeba byłoby już bardziej pogłówkować, jak można było to bardziej wprowadzić do gry, żeby coś to faktycznie dawało. Aczkolwiek można było trochę zmienić konia, na przykład nie wiem, że dziewczyny by miały dłuższą grzywę, czy coś takiego, no takie rzeczy. I kolejny punkt jest to zmiana mistrzostw. Ja znowu nie wiem, czy to było w tym roku. Ja przepraszam, ja następnym razem bardziej się przygotuję. Ale tak wiecie, bardziej to pisałam z głowy. Tak czy siak, moim zdaniem to jest chyba najlepsza w ogóle z tych wszystkich zmian na plus. Ona jest mega super. Ponieważ przedtem za udział w mistrzostwach dostawaliśmy dwadzieścia pięć szylingów Jorvik. I jest to naprawdę bardzo mało. Dla porównania tyle samo kosztuje podwózka. I na przykład jak musiałam jechać do Valedale podwózką, żeby w ogóle pojechać na te mistrzostwa, no to mi się to nie opłacało. Totalnie nie. I też w ogóle za taki wyścig nie dostawaliśmy żadnego P D, co było też bzdurą. Na szczęście zostało to oczywiście zmienione, za co bardzo się cieszę, ponieważ dostajemy teraz dwieście szylingów Jorvik. To też dalej nie jest majątek, ale jest to wystarczająca ilość, żebym chciała wziąć udział w jakichkolwiek mistrzostwach. Tak samo dostajemy P D dla konia, dwieście pięćdziesiąt P D, także też mega fajnie. Więc teraz aż chce się jeździć na mistrzostwa. Oczywiście jest kolejny problem, ponieważ są teraz cheaterzy i przez to się znowu nie chce jeździć na mistrzostwa, bo jak oni w jedną setną sekundy potrafią wygrać takie mistrzostwa, no to nie chce się ich jechać. Ale ogólnie zmiana na plus samych mistrzostw. Z cheaterami to jest inna sprawa. Dajcie w ogóle znać, czy chcielibyście z tego osobny odcinek o samych cheaterach w Star Stable. Taki lepiej zrobione, nie te co były tam, nie wiem, te trzy lata temu. One były tragiczne. Ale ogólnie sama zmiana mistrzostw mega na plus. Okej, to już cała lista moich dużych zmian w Star Stable w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli macie jakieś kolejne inne zmiany w Star Stable w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, to koniecznie napiszcie mi w komentarzach. Oczywiście może jak się uda, zrobimy kolejną część, chociaż jak szukałam, tak no może być ciężko, ale oczywiście zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Ogólnie mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. No i do zobaczenia. Pa!